Czymkolwiek, dawaj. Lol. Mhm. Okej, kurwa. Jak to się kurwa stało?
Hey, I'm feeling lucky. I'll check the hospitals.
Na pewno nie mam jakiegoś save'a pod Save Wizarda, pod Frozen Money, kurwa, na tej fabule, bo mi się czasami wydaje, że naprawdę mam tak zjebanego save'a, że tu można jakieś glisze robić.
Myślisz, że go oprych na wiebie?
Ten oprych jest chuja warty!
<laughs>
Uruchamia tryb.
Hmm. I w turbinę, i mięsko.
Co jest, kurwa? Kurwa, goni mnie Slenderman! Zostaw mnie! Kurwa no, pomocy, Slenderman mnie goni. Nie mam kota. Ale to jest nielegalne. <laughs> Zajebiście, say hi to YouTube. Patrzcie na tego aimbota. Patrzcie na to cheaty. Dajesz, strzelaj do ludzi. A.
Po prostu.
Wy mi chcecie kurwa powiedzieć, że on tym samolotem tu wylądował tyłem?
Też mam to nagrane. Spoko.
Ja pierdolę tą grę.